Złość.
Ach, jak ja lubię Fantę o smaku waniliowego, jest pyszna, kosztuje aż trzydzieści pięć złotych. Na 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 na. Fanta smakuje jak Fanta.
Skupuj Sony Vegas Pro! Możesz mon... Za pomocą tego możesz montować filmy, o na przykład ten. Wszystko jest super! <laughs> Crawling in my skin. Tylko dostępny na Windows dziewięćdziesiąt osiem. To kosztuje tylko dziewięćdziesiąt osiem zyla. Dalej kupujcie to!
Kupi Xbox. Osmo, czekamy Lego Marvel. Cześć! To jest super! E, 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 S D. Tylko pięćdziesiąt osiem. Tylko kosztuje tylko dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć. Damy plusie do.
Nie pytają, co robisz, że wyglądasz ohydnie? Tak się urodziłeś?
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go, jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Serek Tanio, zjedz go, zjedz.
Siema, z tej strony Ziaja. Dzisiaj pokażę wam super krem odmładzający. Nazywa się Ulga. Trzeba go nasmarować dwadzieścia pięć minut przed snem. A następnego dnia poczujesz się młodo i będziesz wyglądała jak dwudziestopięcioletnia dziewczyna lub chłopak. Te, za je, kupno w każdym, w każdej drogerii. Już za jedyne dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za opakowanie.
Ach, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oferta! Bla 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 bla. Kupicie teraz edycja limitowana woda, a nie kola.
Zawsze przy sobie.
Świetnie, to na razie.
Pa, pa! Ale by było fajnie przewieźć się takim wózkiem. O tak! To musi być super. Ua! Wszyscy cali i zdrowi? Tak, wszystko w porządku. Ła, zostań tu z tą czwórką, a ja poszukam. Emma, Emma, gdzie jesteś?
Rodzina Hauserów. W poniedziałku, piątku o szóstej T V N T Central S K.
Nie, nie bawimy się teraz w chowanego. Wszyscy bawimy się grzecznie w pies.
Cześć, szefie.
Wow, Daro!
Cześć.
Wróciłeś na stare śmieci.
O, wróci.